Blight, to był genialny pomysł. Przyszły tłumy widzów. Użyłaś jakiegoś specjalnego papieru czy coś? Tak, papieru foliowego, pani Tłombi. I robi wrażenie i bardzo superaśnie wygląda na widzach. Muszę też dodać, że jest bardzo sztywniejszy i lepiej się prezentuje i wpada w oczy. I szczerze powiem, jest bardzo fajny. Dobra, pokaz mody za chwilę. Ale super pomysł! Ale skąd wytrzaśniesz tyle pieniędzy? Jakich pieniędzy? Jak to jakich? No tych! <gasps> Jakich pieniędzy? Co ja tego nie napisałam? Było na każdym plakacie, dlatego chciałem cię zapytać. Mam $74, ale nie wiem, czy to wystarczy, żeby zaspokoić taki tłum. Na pewno nie. Szybko, musimy coś zrobić. Ubiorę zwierzęta i przygotuję je. I jakoś stawię czoło temu, co mnie czeka. Nie, kochanie. Ja stawię temu czoło. To mój pokaz mody. Ja muszę naprawić to wszystko. A nie ty. Rozumiesz, kochanie? Pokaz mody zapowiada się świetnie, ale przyszedłem tylko głównie po pieniądze. No, ja też. Ja! Witam was wszystkich, ale niestety nie będzie pieniędzy. Ale za to możemy wam pokazać czarowy pokaz mody. Proszę zaczekać. Dun, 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 dun. Ale ona słodka, chciałabym ją mieć. No ja też. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Britney, możesz mi powiedzieć, dlaczego przebrałyśmy się za koty? Jak to po co? Po to, żeby się nie wyróżniać wśród zwierząt.
A możesz mi wytłumaczyć, po co mamy wiadra z czekoladą i żwirkiem dla kotów? Jak to po co? Kiedy zacznie się pokaz mody, w odpowiedniej chwili wejdziemy na dach i zrzucimy my te wiadra i opróżnimy wiadra na głowę blać i zwierzaki. Super plan, co nie? Jakby tak. No to chodźmy. <laughs> Na na na, diu, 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 diu. Diu, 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 diu. Co to było? O! Bliźniaczki biskit! Trzeba je zniszczyć. Dog niemiecki! A, zwiewamy! Nie jestem dogiem niemieckim! Jestem normalnym owczarkiem! Koniec. Wszystko dobre, co się dobrze kończy. Uratowaliśmy Little Pet Shop i zyskałam nowych przyjaciół. Wszystko jest wspaniale. Ej, a beze mnie to się nie może obyć. Ha, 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 ha. Koniec.